This is how you make it.
Cześć! Jeśli to Twój pierwszy raz z jogą, to jesteś w idealnym miejscu. Zapraszam Cię na serię stworzoną z myślą o początkujących joginach. Powoli i uważnie przejdziemy przez podstawowe pozycje, skupiając się na oddechu i świadomym ruchu. Ubierz się wygodnie, wskakuj na matę i zacznijmy. Dziś zajmiemy się odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa. Uwolnimy zgromadzone tam napięcie i poprawimy jego mobilność. Dzisiejszą praktykę rozpoczniemy w pozycji stojącej. Na początku maty ustawiamy stopy na szerokość bioder, na chwilę zamykamy oczy, prostujemy plecy, lekko napięty brzuch. I z kolejnym wdechem dłonie unosimy do góry. Na wydechu schodzimy do skłonu. Luźno puszczamy głowę w skłonie. Złapmy się za łokcie i pobujamy się do jednego i do drugiego boku. Powoli, delikatne ruchy, lekko ugięte kolana. Nasza szyja i barki są rozluźnione. Czubek głowy skierowany do maty. Jeszcze kilka razy na jedną, na drugą stronę. Po czym zatrzymujemy się na środku i zostajemy jeszcze chwilkę w skłonie. Możemy lekko doprostować kolana, mogą pozostać ugięte, luźny skłon. Super. Puszczamy dłonie na matę i odkładamy nogi do tyłu, przechodząc do pozycji stołu i na wdechu puścimy brzuch, spojrzymy do góry, pozycja krowy. Na wydechu duży garb w plecach, mocno odpychamy się dłońmi od maty. Z wdechem pozycja krowy raz jeszcze. Na wydechu pozycja kota. Głowa chowa się między ramiona. I jeszcze raz na wdechu otwieramy, puszczamy brzuch. Przechodzimy do pozycji neutralnej, a z niej idziemy do góry i wyciągamy prawą nogę przed siebie. Zajmiemy się teraz rozciąganiem mięśnia biodrowo-lędźwiowego, dlatego podwiniemy miednicę, napniemy delikatnie brzuch i wydłużymy plecy. Znajdujemy stabilność w nogach i z wdechem lewa nasza dłoń idzie do góry. Wyciągamy jeszcze bardziej lewy bok ciała, prawa ręka może spocząć na kolanie, a lewą dłonią przechylamy ją delikatnie do prawej strony. Zostajemy na jeden wdech i na wydechu powoli wychodzimy dłonią do góry i do boku. Przejdziemy teraz do skrętu kręgosłupa i przy okazji rozciągniemy bardziej czworoboczne uda. Nasza lewa noga pójdzie do tyłu, lewa ręka zostaje na macie, a na wdechu prawa idzie do góry. I możesz zostawić kolano na macie, albo jeśli chcesz troszkę trudniej, to można wyprostować je i podnieść kolano do góry.
Teraz nasze nogi zostają w tej samej pozycji, prawa dłoń również, natomiast lewa ręka na wdechu idzie do góry. Skręcamy się w przeciwnym kierunku, kolano jest w dole albo może być w górze. Chwilkę trzymamy i powoli odkładamy dłoń, kolano, jeśli było w górze, również odkładamy na matę. Teraz powtórzymy całą tą sekwencję, tylko na drugą stronę. Wychodzimy do góry, tym razem lewa noga jest z przodu, upewniamy się, że podwijamy miednicę, lekko napinamy brzuch i z wdechem prawa ręka idzie do góry. Na wydechu przekręcamy ją do lewej strony, rozciągając prawy bok. Lewa ręka spoczywa na udzie. I na wdechu wracamy do góry, odkładamy obydwie dłonie obok lewej stopy, tylnia noga idzie bardziej kolano do tyłu i na wdechu lewa ręka idzie do góry, do skrętu. Ponownie kolano tylne może być w dole, może być w górze. Chwilkę zostajemy i powoli odkładamy kolano i lewą dłoń na matę. Lewa ręka idzie po lewej stronie lewej stopy. Z kolejnym wdechem prawa dłoń unosi się do góry. Ponownie kolano może być w górze, może być na macie. Chwilkę trzymamy. Otwieramy klatkę, rozciągamy pięknie biodra. Przechodzimy tak, aby przejść do pozycji siedzącej, a z pozycji siedzącej będziemy przechodzić do leżenia na plecach. Złap się pod udami i powoli kręg po kręgu odłóż ciało na matę. Jak już jesteś w dole, to lewa noga zostaje wyprostowana, a prawą nogę ugiętą w kolanie przyciągamy do klatki piersiowej. Przez chwilę po prostu dociskamy ją do siebie, po czym odkładamy prawą nogę na matę, lewą stopę podwijamy bliżej do pośladka i prawą kostkę kładziemy nad lewe kolano. Z kolejnym wdechem unosimy biodra w górę do pozycji półmostku. Wydech do dołu. Z wdechem góra, wydech dół. I jeszcze raz wdech góra, wydech do dołu i wdech góra. I zostań w górze. Przytrzymaj. Jeszcze moment.
Świetnie. Schodzimy biodrami do dołu i teraz złapiemy się za nasze lewe udo. Prawa kostka wciąż zostaje nad lewym kolanem. Przytulamy nogi w kierunku klatki piersiowej. Chwilkę sobie tutaj zostaniemy. To jest pozycja odwróconego gołębia, która świetnie targetuje mięśnie, które w innych pozycjach nie tak łatwo jest rozciągnąć. To jest mięsień pośladkowy średni i mały oraz mięsień gruszkowaty. Oddychamy sobie tutaj głęboko do brzucha. Te nogi mogą napierać na brzuch i trochę go blokować, ale mimo wszystko staramy się wpuścić powietrze do dolnych żeber. Jeszcze jeden głęboki wdech. I na wydechu powoli odkładamy nogi na matę, ściągamy prawą kostkę z lewego kolana. Teraz prawa noga jest wyprostowana, lewą nogę ugiętą w kolanie przeciągamy w kierunku klatki piersiowej. Chwilkę przytrzymujemy. Czym odkładamy lewą nogę na matę, prawa stopa jest na macie, lewa kostka nad prawym kolanem i z wdechem unosimy biodra do góry, na wydechu do dołu. Wdech góra, wydech dół, z wdechem do góry, wydech powoli do dołu. I wdech góra, zostań w górze, przytrzymaj. Nie zapomnij o oddechu, cały czas myślimy o tym, żeby go wydłużać. Jeszcze chwilkę napinamy mocno pośladki. Ostatni wdech w mostku, półmostku i na wydechu powoli opuszczamy biodra do dołu. Prawa kostka zostaje nad lewym kolanem, a my za lewe udo łapiemy się i przyciągamy nogi do siebie. Znów jesteśmy w pozycji leżącego gołębia. Rozciągamy tym razem prawy pośladek, prawe udo. Chwilkę tutaj zostajemy. Ostatni głęboki wdech w tej pozycji. I z wydechem powoli odkładamy obydwie nogi na matę. Lewa noga jest prosta, prawą podciągamy do siebie tak, by udo i łydka były w kąt 90 stopni. Dłonie rozkładamy po bokach, bierzemy głęboki wdech i na wydechu przekręcamy prawe kolano do lewego boku, lądując tym samym w skręcie kręgosłupa. Nasz wzrok skierowany jest za prawą dłonią. Kiedy już ułożysz się wygodnie w skręcie, to zamknij oczy i przez chwilę skup się na swoim oddechu.
Jest to jedna z tych pozycji, które niosą ze sobą naprawdę dużo korzyści. Od poprawy trawienia, przez wzmocnienie mięśni głębokich, poprawę krążenia, no i przede wszystkim z perspektywy dzisiejszej praktyki najważniejsze skręty poprawiają ruchomość kręgosłupa i redukują napięcie w mięśniach, zwłaszcza w odcinku lędźwiowym, które często pojawia się podczas długiego siedzenia. Weźmy w tej pozycji ostatnie dwa pełne oddechy. Głęboki wdech przez nos. Wydech również nosem. Powoli wypuszczamy powietrze z płuc. I ostatni wdech. I wydech. Przy kolejnym wdechu bardzo wolno będziemy odwijać prawe kolano z powrotem do prawej strony i przekręcamy się do leżenia na plecach. Od razu zmieniamy stronę, czyli dłonie są wyciągnięte po bokach, lewa noga podciągnięta do góry, prawa noga wyprostowana. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem przekręcamy lewe kolano do prawej strony. Nasz wzrok kierujemy za lewą dłonią. Ponownie po ułożeniu się w pozycji zamykamy oczy i skupiamy się na oddechu. W pozycji skrętu kręgosłupa, poza wcześniej wymienionymi fizycznymi korzyściami, mamy też korzyści psychiczne w postaci aktywacji przywspółczulnego układu nerwowego. Dzieje się to, kiedy wchodzimy w stan relaksu, który tutaj, mam nadzieję, ta pozycja w nas aktywuje właśnie ze skupieniem na oddechu. Włączamy nasz przywspółczulny układ, który sprzyja relaksowi i redukcji stresu. I weźmiemy dwa ostatnie pełne oddechy. Głęboki wdech nosem, wydech i jeszcze raz wdech i powolny, długi wydech. Na kolejnym wdechu powoli wracamy nogą, odkręcamy się na plecy i teraz obydwie nogi ugięte w kolanie przyciągamy do klatki piersiowej i z wdechem przytulamy czoło do kolan. Zwijamy się na moment w taką kulkę, po czym na wydechu odkładamy głowę, kolana zostają ugięte i kręcimy kółeczka na kręgosłupie lędźwiowym w jedną stronę. Rozmasujemy w ten sposób plecy i w drugą.
Świetnie. Odkładamy stopy na matę, nogi pozostają ugięte w kolanach, dłonie są po bokach ciała i na wdechu idziemy do góry pośladkami, na wydechu do dołu. Kilka razy z wdechem góra, wydech powoli do dołu. Wdech góra, wydech dół. I wdech do góry i wydech dół. I jeszcze raz wdech góra. I przytrzymaj, spróbuj wyciągnąć dłonie za głowę, rozciągnij cały przód ciała, aktywne nogi, aktywne pośladki. I powoli opuść biodra na ziemię, dłonie wzdłuż ciała, rozstaw stopy na szerokość maty, ułóż wnętrza dłoni w kierunku sufitu i postaraj się rozluźnić wszystkie mięśnie. Zamknij oczy. Przez chwilę pozostań w bezruchu. Pozwól ciału na moment relaksu. Zauważ, czy nie spinasz punktu między brwiami, czy twoja szczęka jest rozluźniona, ramiona są rozluźnione. Weź ostatni głęboki wdech i spokojny wydech. Z kolejnym wdechem złącz razem nogi, wyciągnij ręce za głowę, przeciągnij całe ciało i na wydechu przejdź do leżenia na boku i powoli, odpychając się dłońmi od maty, wstań do góry, do siadu, siad skrzyżny. Ostatni wdech, ręce do góry, łączymy je razem, opuszczamy na wysokości serca. Namaste.
Podziękuj sobie za poświęcony czas i wysiłek. Pamiętaj, że joga to proces, a dzisiejsza praktyka to krok ku lepszemu samopoczuciu. W całej serii wspiera nas Lea Life. Bezglutenowe, bezlaktozowe i bezcukrowe wafelki dostępne w Lidlu, Netto i Dino.